Thank <laughs> you. Zasnęła. Tak myślę. W każdym razie ma zamknięte oczy i przestała się trząść. Gdyby nie było mi jej tak żal, to chyba bym ją zabiła. Jak się czuję? A no jak myślisz? To miasto zabrało jej wszystko, co miała. Osuwała się coraz niżej, a ręce wyciągały się w jej stronę tylko po to, żeby zabrać jeszcze więcej. Teraz jest w jakimś transie, jakby się całkiem zapadła w siebie. Prawie nie reaguje na otoczenie. Nie chciałam jej grzebać w mózgu. Bardzo nie chciałam. Gdyby nie to, że to ty ją uratowałeś, nie zrobiłabym tego. Muszę z nią porozmawiać. Słuchaj, rozumiem, że chcesz ją sam o wszystko wypytać. Na twoim miejscu pewnie też bym chciała. Tylko, że to nic nie da. Nie ma z nią żadnego kontaktu. No chyba kurwa żartujesz. Czemu jesteś na nią taka wściekła? Kiedy mnie poprosiłeś, żebym poszukała nagrań na jej czipie behawioralnym, byłam wściekła na ciebie. Przecież wiesz, że muszę. Wiem. W takim razie nie rozumiem, dlaczego... Zaraz zrozumiesz. Pokażę ci Braindance, y, które znalazłam. Rozumiem, że ty już je widziałaś. Tak. Musiałam się mocno napracować, żeby je poskładać w coś sensownego. Ale nie chcę ci narzucać moich wniosków. Lepiej, żebyś sam to ocenił. Ile udało ci się zgrać tych braindensów? Dwa, z czego jeden jest niezrozumiały. Reszta nagrań była w podobnym stanie, co Evelyn. Okej, okay, pokaż mi. Daj mi sekundę, zaraz wszystko ustawię. Sprawdzimy, czy laleczce faktycznie odjęło mowę. Chodź, wie. No, nie wygląda to najlepiej. Potrzebujesz czegoś? Nie chcę cię dręczyć. Chcę tylko porozmawiać. Gładko to rozgrywasz. Dobra, zaczynajmy. Dane były poważnie uszkodzone, nie są w pełni edytowalne. Okej, okay, rozumiem. Dobrze, że w ogóle udało ci się je odzyskać. Mm, zaraz się załadują. Obraz jest kiepskiej jakości, ale robiłam, co mogłam. Na co mam zwrócić uwagę? Mam nagrać wszystkie urządzenia i zabezpieczenia? Potrzebujemy widoku na całe pomieszczenie. Sami wyciągniemy z tensu wszystko, co nam potrzebne. Sprawdzić jego korespondencję? Jeśli dasz radę zrobić to dyskretnie, Najważniejsze, żeby nie nabrał podejrzeń. Staraj się zachowywać jak zwykle. A gdyby sam zaczął mówić coś o biochipie, czy mam biochip? Gdzie o nim słyszałaś? Nie wtrącaj się do tego. Ty masz tylko nakręcić Braindance, za to ci płacimy. To jest twoje jedyne zadanie. Reszta cię nie dotyczy, jasne? Możesz się rozejrzeć, jeśli chcesz. Nie da się zobaczyć jej twarzy. Złamać takie szyfrowanie. Ale teraz nic z tego. To musi być wyspecjalizowana na trenerka. Ta, albo z takimi współpracuje. To chyba nic ważnego. Może nie, ale wszystkie są z miejsc położonych w Pacyfice. A to nam zawęża pole poszukiwań. No dobra, ja chyba wiem, co to jest. No? To są symbole wewe. Znasz się na tym? Niespecjalnie. Nie na tyle, żeby wiedzieć, co oznaczają. Ale słyszałem, kto ich używa. No, to mogą być Wudu Boys. To mój najlepszy strzał w tym momencie. Ale nie mam pewności. Ten gang trenerów? Chyba ciężko będzie do nich dotrzeć. Ja bym nawet nie wiedziała, gdzie zacząć. Co teraz? <słuch> Czeka mnie wycieczka do Pacyfiki. Dobra, Judy, mamy to. I co myślisz? Ta kobieta, która wynajęła Ewelin, masz jakiś pomysł, kto to może być? Nie. Przykro mi, Już wiem, co się stało w chmurach. To oni próbowali ją wypłaszczyć. Stąd jej zepsuty chip. To była kara? Zorientowali się, że ich przerobiła? Wiedziała o wiele więcej niż się spodziewali. To przed nimi uciekała. Wygląda na to, że Ewelin nie była z nami do końca szczera. To mało powiedziane. Gdybym wiedziała, w co ona się pakuje. Oh, jestem na nią taka wściekła. Miała tylko nagrać Braindance. Niewiarygodne, że była w stanie na własną rękę zorganizować całą akcję w Kompeki Plaza. I sprzątnąć biochip sprzed nosa swoim zleceniodawcom. Czyli to ona zatrudniła was wszystkich. Ona to na siebie ściągnęła. I na ciebie też. Jest jeszcze jedno nagranie. Chcesz zobaczyć? Dawaj. Chyba już nic więcej mnie nie zaskoczy. L'Iale, tu as raison, mon Z, tu intelligent pour ça, pour bien. Mon Z a réagi. On plus, C'est plus bon moyen de pour nous rêver sans Yurino nos boue. faut que nous prenions chance là. Okay, on plus, bon l'idée Très bien. Jeśli krytykę, to To jakiemu ona gada? Nie wiem, może po kreolsku? skoro to Voodoo Boys. Może. Sprawdzę, czy mam autotłumacz. A ty spróbuj się dostroić do częstotliwości telefonu. Ciekawe, co mówi druga strona. Spróbuj przeskanować telefon. Sekunda. Chyba mówiła coś o Jori Nobu. Pewnie dlatego Ewelin zachowała to nagranie. Wyłapałam coś jeszcze, jakby. Silverhand? Musimy to przetłumaczyć. To musi być coś ważnego. Spoko, znalazłam aktualizację do autotłumacza. Powinna być z Tobą kompatybilna. Wgram gramcie.

mon zèbre a rage. Mon pli, c'est plus bon, moyen je nous gagner pour nous rêver sans y'auré nobo. faut que nous prenions chance là. Mon terme est quoi même, j'ai un verre. Qui s'il veut un amène nous tirer sous halte Vous gagnez un plus bon, Lydia Très bien. Si vous décidez de suspendre Critique critiques à son pensée, à continuer à faire le travail. Alors. Hey Judy, wystarczy. Dobra, odłączam cię. Nie rozumiem co do tego ma Johnny Silverhand. Przecież on zniknął lata temu. Wiesz o co mógł chodzić? Jego engram był na biochipie, który ukradliśmy. N, co? Cyfrowy konstrukt osobowości. Chcę się nad tym spokojnie zastanowić. Dasz mi moment? Mm, jasne. Wiesz, kim oni są? Kim jest ta kobieta? Wiesz, jak do nich dotrzeć? Kurwa, wi. Byłem martwy przez 50 lat. Strasznie mi przykro, że nie mam teraz dla ciebie wszystkich rozwiązań, żeby ci je podać na pierdolonej, chromowanej tacy! Czego ci ludzie mogą chcieć od Alt? Nie wiem. Nic nie podejrzewasz? Nie wiem. Musimy przede wszystkim dotrzeć do tej Netranerki. To jest teraz ważne. Wygląda na to, że wie o wystarczająco dużo, żeby nam pomóc. Podobno nie wierzysz, że pomoc jest możliwa. Po prostu znajdź tę laskę od Wudu Boys. Czekaj. masz jakiś pomysł, jak się skontaktować z Wudu, Boys? Czemu pytasz? Boisz się, że ich naśle na Ewelin? Nie. Nie ufałam ci z początku, ale teraz to się zmieniło. Gdybyś chciał się na niej zemścić, to miałeś wiele okazji. Więc skąd to pytanie? Po prostu. Chcę, żeby ci się udało. Masz już plan? Pytam ludzi i podzwonię. To jest cholernie hermetyczny i nieuchwytny gang, ale ktoś musi mieć jakieś dojścia do nich. No to powodzenia. Dzięki, Judy. To ja dziękuję, Vi. Evelyn nigdy nie potrafiła właściwie oceniać ludzi. Gdybyś się lepiej przyjrzała, to wszystko mogłoby się potoczyć inaczej. Nie wiedziałem, że zna się też na robotyce. No, to jest fajne. Myślisz, że to takie hobby? Pewnie coś, co robi po całym dniu montowania pornosów. O, ciekawe. To mieszkanie wygląda jak muzeum. Pewnie czujesz się jak u siebie w domu. Judy ma styl. Co o niej myślisz? Miła dziewczyna. Sześć na dziesięć. Proszę, proszę. Kolekcja musi do wersji Braindance. Pierwsze trzy są dzisiaj bardzo rzadkie.